Dobra, napiję się teraz.
Ekspert ciućka, smoczek. Jak się zjebał. <laughs> Zalepiłem eksperta. <laughs>
Serio?
Nie.
Na tyle nie chciałem stąd wyjść.
Dobra. Siemanko, tutaj MrGolomP, a to jest trzeci odcinek z ekspertem. Dalej z ekspertem został zakopany, wyruchany. Tak, idź się umyj.
Spływaj.
Sam spływaj, kurwa. <laughs> Suchara do jeba. Spływaj. Okej. Okay. W tym odcinku będziemy rozmnażać zwierzęta. Tak? Ekspert, będziesz rozmnażał?
Przyjemnością.
Dobra. Ty będziesz rozmnażał zwierzęta przyjem- dla przyjemności, żeby się wszystko, nie? I coś jeszcze wykmienimy. Zobaczymy, co tu można zrobić.
Nic.
Kominek, bloków złota, obsydian. Wykopajmy obsydian też możemy.
Wszystko ja zrobię.
I zbudować platformę w murach. Może zrobimy, ej.
Zaraz. Ja domku nie skończę. Taki epicki zrobię.
A, i domek jeszcze skończę. Okej. No to dobra, to lecimy na Szczeciny. Tak, tak, tak. Ekspert kutafonku. Zaraz kutafon z ciebie wyjdzie. Dobra, czekaj chwilę, bo Pisklak coś tutaj, wiesz, coś, coś nie wiem, o co mu chodzi, coś tu chce powiedzieć, nie? To daj go na chwilę, okej?
Dobra.
To nas coś chce powiedzieć, no to mu go dam. No, Pisklak, mów, mów. Ej, masz, mów, mów.
Cześć! Tu Pisklak.
M R Pisklak.
M R Pisklak. Ekspert, czy ty kurwa w końcu nagrasz ze mną odcinek?
Nie.
Dlaczego?
Śmierdzisz.
Ale ty bardziej śmierdzisz, bo siedziałeś zakopany w śniegu. Aha, aha. Właśnie cię wyruchał pająk.
Na ciebie ptak.
O ty kurwo, spierdalaj pizdo, idę sobie.
Okej, Pisklak się na ciebie fochnął. Powiedział, że ty, że ty jesteś wyruchaną pizdą.
Dobrze. A on ptakiem.
Ok. No, to lecimy. Yy.
Gołąbem.
Kurwa, zamknij mordę, pizda. <laughs> Zaraz cię zajebie. No gdzie mnie lejesz, kurwa, pająku zajebany. Żryj ten, kurwa, gruz. Aż mi się kilo, siekierka skończyła. Ruchaj to.
Właśnie jem.
Jemsz gruz, kurwa. Żryj gruz, właśnie jem, okej. <laughs> Niech ci będzie. Nie widzę, że ciamkaj. Okej, dobra, never mind.
Dobra, napiję się teraz.
Ekspert ciućka. Smoczek. Jak się zjebał. <laughs> Wszystko będzie na, na nagraniu.
Creeper idzie.
Ekspert se beknął. Wszyscy pisać w komentarzach ek ekspert se beknął. <laughs>
Nie.
Eks kurwa, creeper wyjebał.
Gdzie?
W dupie.
Jeszcze dziesięć szkła.
Ja pierdolę, ekspert se beknął. Ale tak jeszcze tak masowo. <laughs> Taki dubstep poszedł. Pojechał po parze całej. To ja lecę kopać kobla, bo mamy generator. <laughs> Tak do staku dobijemy. To, to może wracamy po przerwie, jak już będę miał stak kobla. O, może tak. Co ty na to, ekspert?
Nagrywaj najwyżej cięcie zrobisz, bo coś będę pewnie odwalał.
Okej, dobra. Jak tam wolisz. Jep. Kurwa. Rozje... Rozjebałem. Jezu, ekspert szczeka, kurwa, o chuj chodzi. Ekspert to Murzyn, ekspert to Sebastian. <laughs>
Ty też.
Ekspert to Sebastian.
Ty też.
Masz to. Załóż sobie na łeb. Będziesz tak klimatowo wyglądał. Piękny. <laughs> Jesteś taki brzydki. Już kurwa kutasie. O nie, kurwa, nie, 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 nie. No coś żeś zrobił.
Ha, zmoczył się.
<laughs>
Ja nic nie widzę przez to.
No to chodzi. Ekspert znowu zginął.
No nie zabijaj mnie.
Zespół Ekspert znowu błysnął.
F pięć będę budował. Coś pokażę.
<laughs> What? Co to było? Dobra, czekaj, wybudujemy platformę w chmurach.
Czekaj, najpierw coś pokażę. Chodź, patrz.
Ej, w chmurach? Ale mały, ale mały.
Taki pisklak.
<laughs> Taki pisklak.
Wszystko słyszałem.
Kurwa, on to słyszał.
Zabrałem mu go.
<laughs> Ukradłeś mu pisklaka.
Muszę dom skończyć, poczekaj.
Ej, weź rozmnóż zwierzęta.
<laughs>
Dobra, ja sam to zrobię, skoro nie chcesz przyjemności.
Ty nie dasz rady.
Okej. Okay. Może tę krowę rozmnożymy czerwoną. Ty, krowa czerwona tam nam spierdoliła. <laughs> Próbuję odpłynąć. Chodź, chodź, krowo, chodź. Dajesz, płyń. Wiem, uda ci się, wierzę w ciebie, krowo, chodź. Żarła będziesz miał. Chodź, krowo, wierzę w ciebie, dawaj, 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 chodź.
Dobra, weź, pomóż mi.
Chodź. Ja tu rozmnażam krówki. Patrz, jak się gwałcą, ruchu, ruchu i patrz, i dziecko wyskoczyło. Hehe. Idę jeszcze tą rozmnożę. Chodź, krówko. Chodź.
Nic nie chcę mówić, ale sadzonek nie mamy.
Jaki sadzonek?
Drzewa.
No to skosi drzewo.
Tego dużego na pewno nie.
Czego nie?
Bo nie chce mi się.
Widzisz?
No dobra.
Chodź, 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 krówko, chodź.
Ile tam ja już co zrobisko.
Ruchu, ruchu i wyskoczy dziecko. O, jak wyskoczyło z dupy. Jak gdzieś ty kurwa zaszedł?
Zrobiłem... A nieważne.
Co?
A ile, ile mam wykopać obsydianu?
Jeden. Zrobiłeś obsydian.
Nie.
Już myślałem.
<laughs> Zaraz, zaraz zrobię. Tylko trzeba redstone albo ten sznurek masz.
Czekaj, co, co my tu zrobiliśmy? Czekaj, czekaj. Ty, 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 pomaluj pięć owiec, zbuduj platformę w murach, to się zrobi, z blok.
To z tego, z tych diamentów mam zrobić kill-off.
Tak.
To chodź ze mną, żebyś to było nagrane, chodź.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Zrób łóżko. Ej, właśnie musimy zrobić łóżko. Rozmnóż zwierzęta, zrobione. Ej, masz kości?
Mam. Tylko chodź najpierw.
A jak się, jak się oswaja wilka? Powiedz mi. Bo tu jest wilk. Tu jest wilczek.
To nic, niech będzie.
On tu jest schowany. Gdzieś ty jesteś?
Chodź do mnie, patrz.
Chodź.
Żeby to było wszystko. Patrz tutaj na to.
No.
Ty. Nie działa. A już wiem czemu, dobra.
Daj, podaj wiadro, kurwa, trochę bliżej, debilu.
Dobra, już wiem.
Nie, czekaj. Okej.
Nitkę potrzebuję jeszcze jedną. No nie załataj tego.
Ma być obsydian, czy co?
Ja nie chcę tej lawy zalewać.
A czym, co ty chcesz zrobić?
Obsydian.
Generator obsydi obsydianu bez, bez obsydianu?
Patrz.
Ty patrz, jakie bobaski latają, ty. Jaki bobasek. Większy głowę masz niż całe swoje ciało, stary. Tak, ekspert.
Patrz.
Co jest?
No kobel.
Powinien być obsydian.
Chyba gupa. Teraz jest! <laughs> Brawo, udało ci się, ekspert.
Na Skyblocku teraz dzisiaj nam się udało.
Jasne, na Skyblocku ci się udało, to żeś kurwa widział Skyblocka. W dupie.
Przecież gramy tam.
A też...
Też tam grasz.
No wiem, że tam gram, ale ty żeś nie widział.
To nie. Mamy lawy teraz. Dobra, patrz, mam obsydian. Pokaż to wszystkim.
Mamy obsydian, pokażę. Macie, mamy obsydian. Teraz idź go kopaj. <laughs> No kop go! <laughs> Kilof tam zostawił i poszedł. Wykop obsydian. Bum. Zaliczone. Domek też zrobi...
Nie dam ci już go.
Domek w sumie zrobiony już jest. Tam się tam, tam się wyklepie i jest. To też zaliczymy.
Um,
Domek.
daj mi przeczytać.
Zrób łóżko. Masz żelazo? Jest dwa. Tylko, ale o.
Um,
Ja nie wiem, jak my mamy zrobić żelaznego seta. Skoro tutaj żelazo.
pewnie trzeba iść wykopać, wiesz?
Aha, nie wiedziałem.
Czekaj, dokop się do bedrocka, to...
To idź się kop do bedrocka i przy okazji diaksy kop. Okej, idź, idź.
Dobra.
No co ja robię, co ja robię, chłopie, co ja robię?
Ja same złote jabłka jem.
Gdzieś kurwa myślisz, że jesteś y, złoty, bo zesrałeś się w galoty. <laughs>
Nie.
Myślisz, że jesteś złoty, bo zesrałeś się w galoty. Idę wydoić małego kro małą krowkę.
Nie.
Idę wydoić.
Ja tutaj kopię do bedrocka się.
Idę wydoić małą krówkę. Ciekawe, czy mi da.
Daj mi pochodnie.
Nie da mi. A mi daje.
Ci nigdy nie dadzą.
Dupy daje. Ekspertowi ostatnio dała siostra.
Ty dziwko.
No tak. Teraz tak do niej mówisz? Jezu święty. Trzeba nam ogulić owce nam trzeba. Oś tu owco. Ile? Akurat trzy. To zrobimy łóżko. Ok. Ogól oguliliśmy owce. Piec tutaj też wyjebie, bo chuj mi piec.
O.
Czemu to jest woda w ogóle?
Żebyś się ekspert pytał.
Kurwa ma.
Okej. Mamy... Nie mamy.
A mam diamenty, patrz.
Gdzie?
Tu.
Pokaż. Nie widzę.
No tu.
Weź mi się przekop tu.
No to tam z góry wejdź, panie.
Motycz, motyczko tu się przekopałem. Ej no, diamenty. Kopaj je.
Jak nie mam czym.
To gdzieś ten kilof dał?
Nie mam żelaznego kilofa, nie miałem.
A diaksowy?
A to w skrzyni jest.
Ja pierdolę.
Kurwa, spadłem.
Tak samo, nie mogę wyjść i spadam.
<laughs> Będzie mój kilof.
Every not now. Become some brawo. Aaaa.
Daj mi zjeść.
Byś tylko wpierdalał, ty, przy, ty przytyjesz, człowieku, ci mówię. Dietę se zrób jakoś, chłopie. Zjedz se mrówkę jeden raz na dzień, kurwa, jedną i już.
Ile diamentów mam mieć w ogóle?
Jeden diament. My wykopać tylko diamenty.
A to mam pięć.
To, to co? Zjedz sobie, wiesz, że będziesz miał życia.
Okej.
Zrobisz mi seta z diaksowego.
Okay. No chyba sobie.
Chyba głupi jesteś. Kpisz czy o drogę pytasz, człowieku? Dobra, łóżko zrobione. Łóżko zrobione. Na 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 na.
To się wyśpi.
To się wyśpi, się wyślij. Usraj się, kurwa.
Wyślij mi.
Wyślij się es em esem. Zrób kominek. Nie zrobimy, musimy zrobić ten portal do Netheru. Dokop się do bedrocka, zrób sześć bloków książek, zbuduj platformę w chmurach, pomaluj pięć owiec, zabij Endermana kwiatkiem, posadź wielki muchomor. Jak się posadza wielki muchomor?
Musisz być w cieniu, pod ziemią gdzieś i... Pos-
Okej, coś się wzdupiło, nie wiem o co kaman w ogóle, po co ta agresja, ekspert tam gdzieś się prawie nie utopił, chłopak biedny się zakrztusił wodorostami.
tak.
No. Szkielet masturbation activited z...
Pisklakiem.
No, żelazo mam.
Żelazo, żelazo, żelazo.
Pisklak, wyjdź stąd.
Wypierdalaj, piczo jebana.
Dobra, pisklak poszedł sobie już.
Powiedział true story, bro. Lol, lag. Złapałem laga. Lol, ale laga złapałem.
To weź go wypuść.
Wypuścić go?
No.
A sp- może ci go dam. Stary. Ale, ale slalom.
Cicho, ja się tu do bedrocka kopię.
Gin tam, kurwo. No, ale slalom.
Gołąb do mnie idzie, nie?
Nie, biłem sk- szkieleta, bo mnie gwałcił. Idź się tam top, kurwa.
Jestem na dwudziestym siódmym.
Top się pizdo. Okej. No, y, no to wracając do tematu, zrobi... Okej. I y, mamy już dużo zadań zrobionych. Ekspert tam się gwałci z reniferami. Mi się wydaje, że będziemy kończyć powoli. Ekspert jak zwykle nie ma.
Daj mi skończyć to do bedrocka, już dokopię i wtedy skończysz.
A i ty już jesteś, na którym poziomie?
osiemnastym.
To, to kop do bedrocka i kończymy. Kurwo jebana mać. Rucham cię.
Dobra. To choć pokaż, to ładnie zaprezentuj.
Idę, idę.
Zmienię sobie kilof na diamentowy, żeby było szybciej. Sobie po ekspie przy okazji.
Jaki ty. No, no to subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę, dawajcie, eksperta zabijajcie, a my się z wami żegnamy, bo na...
Czekaj.
To bo, bo do Bedrocka się dokopaliśmy i, i zaliczyliśmy misję. Więc ekspert, na razie, cześć.
Jest. Cześć.